Łowicz jest bardzo dobrą drużyną, może sytuacja w tabeli tego nie pokazuje, ale są tam bardzo doświadczeni zawodnicy, dla których, nie wiem, być może druga liga jest zbyt nudna i dlatego mają za dużo porażek, ale jestem pewny, że mobilizują się na mecze z drużynami z górnej półki, takimi jak my, i na pewno zmobilizują się na play-offy. I na pewno ciągle jest to jeden z głównych kandydatów do awansu i zawodnicy, nazwiska, które są w tej drużynie, myślę, że to gwarantują. W pierwszym meczu zagraliśmy nieźle w obronie i oczywiście mówiąc tutaj ogólnie, no, musimy dobrze bronić pick and roll, ponieważ no, bardzo, bardzo, bardzo dużo zawodnicy grają z Łowicza takich zagrań dwójkowych. Musimy uważać również na ich współpracę wysokich pod koszem. W pierwszym meczu 33 punkty rzucił Bąk i nie możemy dać mu powtórzyć tego w tym spotkaniu. No i musimy zagrać pewni siebie w ataku z dobrą skutecznością, jak w ostatnich wielu kolejkach. Zostały nam 3 mecze. Ciągle liczymy na jakieś potknięcie Siedlec i ciągle walczymy o pierwsze miejsce, ale również musimy bronić się przed AGH-em, bo jedna porażka sprawia, że spadamy na trzecie.